Dzień dobry, witam w kolejnym programie odcinku Podziel się życiem, w którym rozmawiamy, rozmawiamy o transplantacjach. Cykl jest pod patronatem Polskiego Towarzystwa Transplantacyjnego. Dzisiaj moimi gośćmi są Agnieszka i Waldemar Nowakowie, małżeństwo. I powiem wam, ja już znam tą historię i chciałem wam wszystkim podziękować, że wy jesteście w ogóle w stanie przyjechać tutaj i porozmawiać o swojej stracie i o tym, co się wydarzyło. I długo sobie, przygotowując się do tej rozmowy, próbowałem jakoś zadać w głowie, wymyślić pytanie, w którym można by jakoś delikatnie wejść w tą rozmowę i szczerze mówiąc nie znalazłem takiego pytania, więc zadam pytanie, które już wiem, że was chyba zaboli, ale muszę je zadać. Kim był, kim był Szymon?
To jest to pytanie, które rozkłada nas na łopatki, dlatego że miło, minęło tak mało czasu od śmierci Szymka i chyba nie jesteśmy cały czas gotowi na to, żeby mówić o Szymku w czasie przeszłym. Jedyne, co mam w głowie teraz, to to, czego już razem nie zrobimy. Czyli nie zjemy razem śniadania w niedzielę, nie będziemy rozmawiać o Formule jeden, nigdy więcej nie będę go zachęcać do tego, żeby zagrał na pianinie. Nigdy nie będzie mnie trenował, dlatego że Szymek był taką osobą, która w domu patrzyła, jak ćwiczę i <laughs> zawsze mnie korygował.
On też ćwiczył, nie?
On ćwiczył, tak. To razem z bratem mają taką wspólną pasję i, i to był też taki temat, który ich bardzo łączył. Nigdy się nie przyjadę z nim na motocyklu. Nigdy nie zrobimy sobie razem tatuaży. Nigdy nie dowiem się, jak zdałby maturę, dlatego że Szymon miał w tym roku zdawać maturę. W tamtym roku skończył osiemnaście lat. Więc to są na razie takie rzeczy, które mi nie chodzą po głowie w momencie, kiedy ktoś mi zadaje pytanie, jaki był Szymon.
A ty, Waldku, też masz taki duży problem jeszcze, żeby mówić o Szymonie?
No pewnie oczywiście, że tak, tak, to był nasz syn. No ale dla mnie też był po prostu taki człowiek, który Jak gdyby wracając troszeczkę do początku, tak, dla każdego rodzica, jak rodzi się dziecko, to jest taki moment, że dziecko stawia pierwsze kroki i robi coś tam, uczy się różnych rzeczy i rodzice są mega zafascynowani tym, tak, bo już pomijam, że się świat obraca sto osiemdziesiąt stopni, tak, no ale pojawia się to dziecko. Ono rośnie, każdy obserwuje to dziecko, patrzy, jakie są fajne rzeczy. Generalnie jest super. Potem przychodzi taki okres, że yy, dzieci zaczynają mieć swoje zdanie, coś tam buntują się, próbują coś wymóc, no to taki normalny...
Chłopaki to, to mają taki syndrom, ja to nazywam z moim bratem, który ma syna w wieku lat dziewiętnastu, ponury żniwiarz, że czasem jak się od...
A,
lepiej się do tego chłopaka nie odzywać, jak te hormony buzują, bo <laughs> można dostać po głowie, nie?
Tak.
no, mamy dwójkę synów, także właśnie potem jest taki okres, że coś się tam dzieje, no ale później jest właśnie, przychodzi taki okres, że z takiego właśnie małego buntownika albo większego robi się no, normalny facet, gość, z którym można o wszystkim porozmawiać, który sporo rozumie i, i który jak gdyby mówi, okej, już wiem, na czym mniej więcej polega życie i o co chodzi w tym wszystkim. No i właśnie Szymon wchodził już w taki okres, że, że to był taki gość, z którym już można było porozmawiać na każdy temat. Taki po prostu członek, prawie dorosły członek rodziny, tak? I, i no ja też tak go postrzegam, cały czas tego pamiętam.
Ten wasz drugi syn, on jest starszy, tak?
Tak, Mateusz jest starszy od Szymona o dwa lata.
Yy, oni spędzili ten ostatni dzień yy, razem chyba, nie? Dobrze pamiętam.
Tak, oni spędzili ten piątek razem właśnie na siłowni. Wrócili do domu o godzinie jedenastej. Jeszcze pamiętam, jak takie śmieszki były na korytarzu i to był taki moment, że ja wiedziałam, że okej, dobra, to ja mogę już zasnąć. Bo jednak, mimo że te chłopaki już dorosłe, to jednak zawsze jak gdzieś po nocy chodzą, to, to jest ta obawa o ich bezpieczeństwo. No i to był taki fajny wieczór, bo naprawdę było słychać, że ten czas spędzony razem był taki wesoły i absolutnie nic nie wskazywało na to, że no, ten weekend będzie najcięższy chyba w naszym życiu.
Dramat się wydarzył w nocy.
Dramat się wydarzył w nocy z piątku na sobotę, no ale dla nas tak naprawdę w sobotę rano, kiedy to próbowaliśmy dobudzić Szymona na wspólne śniadanie.
I co, i co, i co się okazało wtedy?
No okazało się, że Szymona nie możemy w ogóle wybudzić. I to był taki moment, w którym ja straciłam głowę, a chłopaki zaczęli działać. Mateusz e, zadzwonił na pogotowie. Pogotowie zjawiło się bardzo szybko.
No i ja teraz mam tylko przed oczami ten, to łóżko, które wozi Szymona do, do windy. I to był też okropny moment w naszym życiu.
A ty jak to pamiętasz, Waldku?
Znaczy jeszcze pamiętam właśnie, jak nie mogliśmy dobudzić Szymona. Yy, wydaje mi się, jeżeli teraz jeszcze pamiętam dokładnie, że próbował wstać, podeprzeć się na, na lewym łokciu, ale nie mogliśmy nawiązać kontaktu z nim, po prostu pytaliśmy, czy nas słyszy, to, to nie było reakcji. No i też pamiętam zespół ratowniczy, który przyjechał, to była pani i dwóch panów. No i myślę, że tak przy każdej takiej wizycie sprawdzanie podstawowych funkcji życiowych, czy wszystko w porządku, było w porządku, no ale, ale, ale no nie było kontaktu, tak? I lekarz powiedział nam, że stan jest poważny, jest bardzo poważny. No i oczywiście, że muszą go zabrać i, i, i nosze, tak, czy jak zwał, tak zwał, został przeniesiony, no i właśnie zabrała go karetka pogotowia.
Pojechaliście, podejrzewam, do szpitala też od razu, co?
To czy nie, myśmy nie pojechali, bo myśmy pytali, czy, czy mamy jechać z Szymonem, czy za karetką, jak to wygląda i, i powiedziano nam, że skontaktują się z nami w ciągu dwóch godzin, chyba jeżeli będzie ustalone, w którym szpitalu będzie i, i wtedy, wtedy po prostu będziemy mogli przyjechać i jak gdyby zobaczyć, co się dzieje. Także myśmy zostali w domu, Szymon pojechał, no i czekaliśmy. To chyba było gdzieś półtorej, dwie godziny. No i był telefon właśnie od, z pogotowia.
I co się okazało? Jaka była ta pierwsza taka diagnoza?
Pierwsza diagnoza to był naczyniak, który mu pękł. I właściwie tyle pamiętam, bo powiem szczerze, że do dzisiaj ja nie sięgnęłam do tej dokumentacji medycznej.
Mhm. Ale co, co to mogło oznaczać? Jakby jakie były, nie wiem, pojawiły się jakieś rokowania?
<clears throat> Znaczy lekarz dyżurny, z którym ja rozmawiałem, to przekazał nam, że to był naczyniak. No i to też, jeżeli o mnie chodzi, to ja to przyjąłem jako coś takiego, że okej, jest szpital, no ale zdarza się czasami coś takiego, że człowiek trafia do szpitala. Pewnie pobędzie dzień, dwa, może dłużej, no i z tego szpitala wyjdzie. I ja właśnie rozmawiałem z lekarzem, tym, który był na, który przyjmował Szymona, powiedział właśnie, że prawdopodobieństwo jest takie, że, że to był naczyniak, który pękł. No i zapytałem, czy to jest coś groźnego, jak to wszystko wygląda. No i ten pan, pan powiedział, że jeżeli będzie operacja, zostanie zaopatrzony, no to powinno być ok, ale jeżeli nic się z tym nie zrobi, no to to prowadzi do śmierci. No ale tak jak powiedziałem wcześniej, dla mnie też na tym, wtedy to było coś takiego, że okej, znalazł się w szpitalu, jest w miarę szybko, jest dzień, jest opieka medyczna, czekamy na ciebie w domu za kilka dni.
Długo czekaliście na, na jakieś konkretne wieści później?
To znaczy później było tak, że myśmy chyba zostali w szpitalu, czy wróciliśmy do domu, tak? I wróciliśmy do szpitala tak w godzinach wieczornych, koło osiemnastej, dziewiętnastej, tak? Bo właśnie powiedziano nam, że w tym momencie, kiedy coś się stało, czyli rano, my nie jesteśmy w żaden sposób pomóc Szymonowi, że po prostu, żeby zostawić to lekarzom, że wtedy będziemy bardziej potrzebni, jeżeli coś będzie już wiadomo. I wróciliśmy do szpitala około osiemnastej, dziewiętnastej i myśleliśmy, że będzie jakaś diagnoza, że będziemy mogli porozmawiać z lekarzem, który, który wtedy miał dyżur, że coś nam powie konkretnego, co się wydarzyło, jakie rokowania i tak dalej, i tak dalej. No ale czekaliśmy, czekaliśmy, okazało się, że no, nikt nie wychodzi. Też była taka kwestia, że myśleliśmy, że może pomyliliśmy miejsce, w którym jesteśmy, że może powinniśmy pójść na inny oddział, na inne piętro i
Piętro.
Mhm.
tak dalej. Ale któraś z pań pielęgniarek powiedziała, że jesteśmy w dobrym miejscu, ale że trwa operacja, że jednak jest coś poważnego, albo nawet bardzo poważnego i, i to troszeczkę może potrwać. Wtedy był to dla mnie taki sygnał pierwszy, że może być coś nie tak.
Z Szymonem, z Szymonem był ten problem, że jemu tak, po pierwsze nie mogli obniżyć gorączki i też miał bardzo wysokie ciśnienie. I to wszystko powodowało, że trudniej było się zająć tym, co dzieje się w głowie. Lekarze dwa razy ratowali jego życie, czyli pierwszy raz to był ten pierwszy dzień i oni musieli mu otworzyć y, czaszkę, bo w momencie, kiedy pęka krwiak w mózgu, to czaszka działa jak puszka. I żeby pomóc w leczeniu i w wydostaniu się tej krwi, oni muszą otworzyć y, czaszkę. I to się zadziało dwa razy. Natomiast te uszkodzenia mózgu były na tyle poważne, że nie udało się lekarzom Szymona uratować.
Po niespełna dwóch tygodniach Szymon umarł, tak?
Tak, to było niecałe dwa tygodnie.
Co się czuje, jak się traci dziecko tak nagle, w taki sposób zupełnie nieprzewidywalny?
Czuję się wściekłość, czuję się żal, czuję się ogromną niesprawiedliwość i ogromne niedowierzanie, że spotkało nas coś takiego. Tym bardziej, że my no nie mieliśmy pojęcia o tym, że Szymek jest na coś chory. To się wydarzyło tak nagle. To był wysoki chłopak, zdrowy chłopak, dobrze się odżywiał, ćwiczył, chodził normalnie do szkoły, miał przyjaciół, nie narzekał na żadne bóle. I to po prostu był szok. Ja czasami sobie myślę, że ja chyba nadal jeszcze nie wierzę, że to się w ogóle wydarzyło. To jest po prostu tak nieprawdopodobne, że nie wiem, albo to do mnie jeszcze nie dociera i ja dlatego tak funkcjonuję, albo No ale takie rzeczy się zdarzają. To chyba, to chyba taka rosyjska ruletka, na kogo trafi na tego bęc i trafiło na nas.
W, w którym momencie w tej całej sytuacji pojawił się pan Mateusz Rakowski, który jest koordynatorem transplantacyjnym?
Mateusz Rakowski pojawił się już po orzeczeniu e, śmierci Szymona. Dlatego, że no to wygląda tak, że jeden zespół lekarzy ratuje życie, potem zbiera się komisja składająca się z innych lekarzy, która określa właśnie tą śmierć mózgu, no i śmierć osoby. I dopiero na samym końcu wchodzi osoba, która no, nas informuje o tym, że organy nadają się do przeszczepu i że tutaj jest potrzebna decyzja.
Mhm. Że trzeba podjąć szybką decyzję, nie?
Mhm.
Wy nie mieliście wątpliwości a, a propos tego terminu śmierć mózgu, bo jednak cały czas jest taki silny mit w społeczeństwie, że to wcale nie oznacza śmierci człowieka, nie? Że przecież organizm można wentylować, serce może pracować. Nie było u was takiego, nie wiem, wątpliwości, lęku?
Nie, chyba nie było. Nie było takich wątpliwości. Znaczy my y, bardzo y, wierzyliśmy w to, co robią lekarze. Czyli jak go próbowali ratować, to wiem, widzieliśmy, że rzeczywiście próbowali go ratować. Ale jak nam powiedzieli, że te uszkodzenia mózgu są już na tyle poważne, że pień mózgu jest tak mocno uszkodzony, że nie ma szans, żeby go z tego wyciągnąć, no to po prostu wiedzieliśmy, że oni wiedzą, co mówią, tak? To jest ich praca i to ich doświadczenie. Nie, jakby nie roztrząsaliśmy tego, czy to jest prawda, czy są jakieś mity na ten temat, czy żadnych teorii do tego nie dopisywaliśmy.
Wahaliście się, jeśli chodzi o decyzję, żeby oddać narządy Szymona do przeszczepów?
Ani...
Nie, ani chwileczki, znaczy inaczej, ani chwili, tak. U nas w domu jakoś udało się przeprowadzić do tej pory życie, że nie ma tematów tabu. Rozmawiamy często o różnych rzeczach i takich błahych, i mniej błahych, i, i bardzo poważnych. Oczywiście to też jest tak, że to nie jest taka zasada, że teraz usiądziemy sobie i porozmawiamy o takim czy takim temacie, tylko to się jakby pojawiało w trakcie tego, co się działo wokół nas, czasami oglądania filmów, czasami tego, co przynosiło życie i po prostu rozmawialiśmy.
Wydaje mi się, że tak de facto u nas każdy w rodzinie wie, kto co chciałby, żeby z jego ciałem zostało zrobione po śmierci, jakie są jego życzenia, co lubi, czego nie lubi, co go denerwuje i, i, i tak nam to się chyba udało zrobić i właśnie ten przypadek Szymona, gdy to się wydarzyło, to, to jak gdyby rozmawialiśmy oczywiście później jeszcze, żeby wszyscy potwierdzili, to znaczy wszyscy, ja, Agnieszka i Mateusz, ale tak de facto chyba każdy wewnętrzny był pewny, że chcemy takiej decyzji i, i tak zrobimy.
Czy chłopcy też mieli to wcześniej już przegadane i jakby tą decyzję mieli w sobie podjętą, tak?
U nas to było tak, że my tak naprawdę jesteśmy zdrową rodziną, więc takie rozmowy również na ten temat, one nigdy nie były dla nas takimi rozmowami bardzo poważnymi, tylko rozmowami nawet czasami bym powiedziała takimi żartobliwymi, tak? Czyli typu jak umrę, to macie się wszyscy ubrać w kolorowe ubrania, tak? Albo nie przynoście kwiatów, bo szkoda kasy.
Mhm.
Albo słuchajcie, puśćcie mi jakąś fajną muzykę, którą lubię i nie płaczcie. Albo później nie przeżywajcie tej żałoby, tak? Żeby nie dało się z wami pogadać. Więc u nas to były takie zupełnie normalne rozmowy. Albo staliśmy nad grobem mojej babci, było hmm, ciekawe jak babcia wygląda teraz, albo hmm, wiecie co, ja bym nie chciała chyba się tak psuć. Może faktycznie te organy kiedyś moje gdzieś wykorzystacie. Mamy w rodzinie też podpisaną umowę z Uczelnią Opolską, tak, żeby po śmierci oddać e, zwłoki do badań. Więc nasza cała rodzina jest e, chyba taką dosyć świadomą rodziną i my po prostu rozmawiamy o wszystkim.
O. Jak już zdecydowaliście się, ciało Szymona zostało zabrane, lekarze zrobili to, co trzeba w tej sytuacji zrobić. Dostaliście jakieś informacje, chociaż takie drobne o tym, kto, jakie organy są pobrane, do kogo mają trafić?
Wiemy, że organy trafiły do osób różnej płci, czyli kobiet i mężczyzn. Były to osoby przeważnie między czterdziestym chyba piątym rokiem a pięćdziesiątym piątym rokiem życia. No i to, co ja z tej rozmowy najbardziej zapamiętałam, to to, że serce zostało na Dolnym Śląsku i trafiło do chłopaka dziewiętnastoletniego.
Ten element właśnie tej, tej całej te, te, tego tragizmu, to, że dzięki Szymonowi kilka osób dzisiaj żyje, to nadaje jakiś, jakkolwiek to bzdurnie brzmi, sens tej śmierci.
Organy Szymona trafiły do sześciu osób. My pozwoliliśmy też, czy zgodziliśmy się na pobranie też skóry.
Tkanki kostnej.
Rogówkę, z tego co pamiętam. Mhm.
Rogówka, tak. Generalnie lekarze dostali totalnie wolną rękę. Mieli pobrać wszystko, co się da i co może w jakiś sposób pomóc komukolwiek. Czy uratować życie, czy poprawić komfort tego życia. Tak, chyba świadomość tego, że serce jest we Wrocławiu, mnie trzyma przy życiu. I no, mam takie poczucie, że chyba Szymek może nie umarł tak do końca. Prawda? Bo on gdzieś tam sobie maszeruje między nami.
Ja wiem, że są przepisy i że przez jakiś czas w ogóle nie ma takiej możliwości, żebyście się dowiedzieli pewnie dużo więcej na temat tego, kim są biorcy, ale i macie coś takiego, żeby kiedyś być może spróbować się dowiedzieć, kto? Kto ma, kto ma to serce?
Znaczy ja nie jestem, ja nie jestem ciekawy tego. Znaczy myśmy spotkali już kilku biorców i, i po prostu jeżeli widzimy, że po, po drugiej stronie stoi osoba, która jest po transplantacji, która ma organ, który kiedyś należał do innej osoby i dla mnie to wystarcza. Ja nie jestem ciekawy jakoś tak na ten moment.
Agnieszko?
Ja też nie jestem gotowa na to, żeby spotkać taką osobę. Natomiast te osoby na pewno głęboko w moim sercu są i mam nadzieję, że te osoby podadzą to dobro dalej. Czyli będą potrafiły docenić ten dar, który dostały i odwdzięczą się, ale oczywiście komuś innemu, tak? Może zrobią coś dobrego dla, dla swojej mamy, dla swojego taty, dla brata. Może będą milsi, <laughs> nie wiem. No mam nadzieję, że będą miały dobrze wykorzystać to, co dostały. I... No i też to, co jest ważne, to to, że dzięki temu ich rodziny nie muszą przeżywać tego samego, co my przeżywamy. To jest sześć rodzin, które mogą się dalej cieszyć swoim towarzystwem. A to jest w sumie chyba najważniejsze w życiu.
Pięć miesięcy, tak? Temu umarł Szymon. Pamiętacie pogrzeb? On miał jakieś życzenia może właśnie z, z tego kawałka takiego, o którym mówiliście wcześniej? Czy kiedyś rozmawialiście o tym, co on by chciał na przykład na swoim pogrzebie?
My zdecydowaliśmy się na pogrzeb świecki i zdecydowaliśmy się też puścić jeden utwór, jeden z takich ulubionych utworów Szymona. Szymon słuchał amerykańskiego rapu, więc tak naprawdę trudno było cokolwiek wybrać, dlatego że tam jest niestety ale dużo wulgaryzmów.
Ale to były jeszcze takie lata siedemdziesiąte, osiemdziesiąte, więc ten rap był taki w miarę sensowny i naprawdę fajny. Sama zresztą czasem czegoś tam podsłuchuję.
Klasyka.
Także mieliśmy listę na Spotify'u i, i, i syn od naszych bliskich znajomych wybrał ten utwór, bo my nie byliśmy w stanie gdzieś tam przeszukiwać tej playlisty. Natomiast przyjaciele naszej rodziny zrobili to za nas i chyba trafili w sedno.
Kiedy postanowiliście zaangażować się w mówieniu o tym, co was spotkało i przez ten pryzmat promowaniu trochę, jakby zachęcaniu ludzi do, do, do transplantacji? Bardzo świeża rana to jest, nie? Pięć miesięcy. Mi się ciężko to wytłumaczyć, wyobrazić w ogóle, nie?
Myśmy się,
Ten, ten ból, który w was jest, widzę to na waszych twarzach w każdej sekundzie, ale...
Czy ja byłem bardzo zaskoczony, że y, tak to w tej chwili wygląda, tak, bo dla nas, dla mnie przynajmniej to było czymś takim naturalnym po prostu, tak, że no, my nie jesteśmy w stanie nic zrobić już, to chociaż y, niech organy, ktoś inny będzie mógł skorzystać z, z, jak gdyby z tego, co, co było w Szymku i, i to życie gdzieś będzie mogło trwać. Ale później właśnie jak już troszeczkę poczytaliśmy, jak usłyszeliśmy parę historii, to co też nas spotkało, to się okazuje, że to tak nie do końca jeszcze jest, że, że nie często się zdarza, żeby, albo inaczej, może nie tak często, jak, jak powinno być, że jest to na porządku dziennym i, i wtedy jak gdyby to był taki impuls, żeby jednak spróbować przekazać to nasze doświadczenia, tą naszą wiedzę i być może ten nasz, nasz, nasz przypadek, tak? My jako osoby będziemy w stanie też inne osoby skłonić do, do przemyśleń i, i to spowoduje, że ten temat transplantacji będzie taki bardziej popularny, nie będzie takim tematem tabu. No i być może dzięki temu troszeczkę dobra się też zadzieje.
A na czym te wasze działania dzisiaj po, polegają?
my z jednej strony opowiadamy naszą historię, ale chcemy tą naszą historią też sprowokować ludzi do tego, żeby no, we własnych rodzinach ten temat transplantacji omówili i też jakby w tak trudnej sytuacji byli w stanie podjąć świadome decyzje. My po śmierci Szymka byliśmy w szkole u Szymka z dwiema lekcjami na temat transplantacji. Ja poprosiłam pana Mateusza Rakowskiego, właśnie koordynatora z naszego szpitala, tego pana, który z nami rozmawiał, O to, żeby mnie w tym temacie wesparł i tą lekcję ze mną przeprowadził. No i teraz jesteśmy na takim etapie, że planujemy takich lekcji więcej. Chcemy je zrobić trochę w innej formule, bardziej warsztatowo. Chcemy zachęcić młodzież do tego, żeby z nami dyskutowała. Czyli mamy taki plan, żeby zrobić to w formie warsztatowej i żeby ta młodzież no jakby odpowiadała na pytania, które gdzieś tam być może ich trapią. I po prostu razem z nimi chcemy przedyskutować z jednej strony temat, jak rozmawiać o tego typu rzeczach w domu, czy w swoim środowisku, wśród przyjaciół, w szkole. Oraz no, chcielibyśmy też omówić te wszystkie mity, które słyszymy, że się pojawiają, tak?
No.
Czyli wszystko to, czemu ludzie nie podejmują jednak takich decyzji.
Mhm. Które te mity, jakbyście powiedzieli? Bo ich jest sporo, a które waszym zdaniem są takie najbardziej szkodliwe?
A na przykład to, że nie ma czegoś takiego jak śmierć mózgu, tak? Że to by znaczyło w takim razie, że tak naprawdę pobiera się organy od żywych ludzi. Spotkaliśmy się też z...
I de facto, że się ich morduje i później jeszcze tworzą się pewnie legendy, bo też słyszałem o tym, że są handlowane, handel się robi organami, tak.
Tak.
No, no,
Można sporo zarobić i tak dalej.
No, wydaje mi się, że my jesteśmy też przykładem osób, które mogą powiedzieć, jak to wygląda faktycznie z drugiej strony, to, co nas spotkało i to, co widzieliśmy, no naprawdę wzruszenie, współczucie, walka o Szymka. Naprawdę nie było żadnego działania w kierunku takim, żeby nasze dziecko uśmiercić tylko po to, żeby sześć osób zyskało życie. To w ogóle to są poglądy wyssane z palca.
no absurd, nie?
Ja w ogóle nie wiem, jak coś takiego może ludziom do głowy przyjść.
Hmm. Jakie jeszcze, Waldku, takie mity ci się nasuwają najwi- największe?
Znaczy ja w tej chwili nie jestem w stanie, jak gdyby <laughs> nic mi do głowy nie przychodzi, tego było sporo. Yy, nawet chyba ty mówiłaś a propos tak śmierci mózgu i gdyby był inny lekarz i tak dalej. Znaczy rzeczy pojawia się naprawdę sporo dziwnych.
Zostawcie, jesteście w innym nastroju dzisiaj, widzę, jakby nie musimy w to wchodzić.
O.
Jak młodzież odbiera takie właśnie rozmowy na taki temat? Bardzo trudny temat przecież.
My ten nasz warsztat po nowemu zdecydowaliśmy, zanim pójdziemy do szkoły, zdecydowaliśmy się omówić z przyjaciółmi naszych chłopaków, czyli Szymona i Mateusza.
I powiem szczerze, że najciekawszą częścią była ta część dyskusji, dlatego że oni się bardzo zaangażowali i muszę nawet przyznać, że oni wymyślili więcej niż my sami wymyśliliśmy. Więc wystarczy młodzieży dać tylko trochę przestrzeni do tego, żeby pomyśleć i pozwolić im mówić. I to wystarczy, że my tak naprawdę no, będziemy mieć taką mega świadomą młodzież. Zresztą oni są już naprawdę mądrzy. To w... Ja ostatnio mam okazję spotykać tak cudownych ludzi i w tym ci młodzi osiemnastolatkowie, dziewiętnastolatkowie, zaraz po dwudziestce, to to są ludzie chłonni wiedzy, otwarci na nowe, świadomi, otwarci na dyskusje, tolerancyjni, więc my tak naprawdę musimy tylko do nich wyjść i wykorzystać to, jak mądrą mamy młodzież dzisiaj. Więc są bardzo otwarci na to, żeby również rozmawiać na taki temat.
Jest coś, co by wam mogło pomóc w tej, w tej działalności teraz takiej edukacyjnej? Czegoś wam brakuje, czegoś wam potrzeba? Może was ogląda ktoś z Wrocławia, no i ktoś będzie mógł...
Tak, my byśmy chcieli, żeby szkoły wrocławskie otworzyły przed nami swoje drzwi i żeby zgłosili do nas takie zapotrzebowania na taką lekcję i my przyjdziemy do każdej szkoły, do której będziemy mogli pójść z otwartymi ramionami.
To ja się dołączam do tego apelu, bo kurczę, no y, chyba nie ma nic ważniejszego czasem jak, jak świadomość tego, że po własnej, po swojej śmierci można uratować kilka osób, ich życie albo chociaż zdrowie. Bo jak to powiedział kiedyś jeden z mądrych transplantologów, narządy nie idą do nieba. Czy ktoś wierzy w to niebo, czy nie wierzy, to one zostają tutaj na ziemi. Dziękuję wam.
Ale to jest jeden z mitów właśnie, bo też spotkaliśmy się z takimi uwagami, uwagami, ale jak taki niekompletny stanę przed Panem Bogiem?
No.
To tak.
Zostawmy. Dziękuję wam bardzo. Bardzo wam dziękuję i brakuje mi czasem słów, żeby wyrazić wdzięczność za to, że, że wy jesteście gotowi mimo tak świeżej, ogromnej straty na, na taką trudną rozmowę. Dzięki.
My również dziękujemy.
Też dziękujemy.